Siemano, z tej strony Evil i w dupie mam te wasze łapki. Cześć, z tej strony Evil, jest ze mną dzisiaj mój brat Marcel.
Cześć.
I gramy sobie arenę, dlatego że jestem słaby na arenach. Jak ktoś nie widział, to zapraszam na Facebooka, jak zrobiłem 1-3, tak? Tak się mówi, jedno zwycięstwo, 3 porażki, ale to była wina Blizzarda i w ogóle
Pomagałem.
pomagał, tak. I tak przegraliśmy. Ty masz aktualnie rangę koło 12, tak?
Troszkę.
Troszkę. To, co nam się udało stworzyć. W sumie to ja tam za dużo do tego ręki nie przykładałem, więc jak coś to na tego pana.
Tak właśnie trzeba było wczoraj pokazać, jakie karty miałem do wyboru. Potem powiedzą, że jakie do dupy, przecież to była epicka, mogłeś wziąć lepszą.
Dobra, grać, tak?
No możesz.
No, bo nie chciało mi się tego nagrywać, ale doszedłem do wniosku, że skoro mamy te 2 za 10 chyba tam gdzieś po drodze, to fajnie będzie, jak będziemy orać na koniec.
Co mam prośbę, jeżeli to będzie 0-3, nie nagrywaj.
Dobrze, jak będzie 0-3, to nie wrzucimy.
Tylko wrzucimy na Facebooka, żeby się cieszyli.
Dobrze, żeby znowu się z nas pośmiali, jak jesteśmy beznadziejni w HS-a, w którego nie gramy. Szybciej się ładuj. Szybciej.
Blizzard, please.
Tak, godny przeciwnik, no co wy nie powiecie. I gramy na druida.
Malfurion Stormrage.
Za dużo Warcrafta, Marcel. Dobra. Odrzucamy wszystko.
Prosisz się o lanie.
No ja bym tego Worgena zostawił.
Tego, tak?
Tak.
Do mnie to jest dziko, ale okej. Worgen. Ty w ogóle patrzysz na ich wygląd?
To jest rasa.
Czy coś? Bo ja tak zazwyczaj tylko patrzę mniej więcej, okej, tak wygląda.
Co?
Nie przyglądam im się za bardzo.
Ja patrzę na wygląd. A Worgen to jest taka rasa.
Patrzysz.
Tam to było.
Skąd wiesz?
Jak dobrze z Warcrafta to tam było, jak dobrze. Ja nie gram w to, ale dobrze pamiętam, to było jakieś miasto, które zaatakowały bestie i te bestie zarażały. I jeżeli zaczynasz rasą jako Worgen, to ty grasz. Ciekawy mi wcześniej był. Bo dlatego
Bo... <laughs>
zaczynasz jako Worgen i tam musisz się wydostać z tego miasta.
Co robimy?
Ciekawe. Ja bym chyba.
Tego?
No.
No nie wiem, no. Mów.
Chyba można, ale mi się nie podoba to. No tak, możesz.
To co, koniec?
Nie, nie, nie. Lub tak jest lepiej.
Koniec tury. Ale gościu rzucił.
No. Nie fajnie.
No trochę nie. W drugiej turze możemy go zamrozić, a w trzeciej możemy go...
Nie, to nie, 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 niezbyt, niezbyt.
Nie? Aha, bo to nie bije 4, jak zamrożona jest, to wtedy bije za 4.
No. Czyli byś musiał mieć takie dwie karty, żeby zadać to 4.
Oszusty i złodzieje. W sumie by się i tak nie opłacało za bardzo. On powinien chyba tradeować, nie?
Nie bardzo.
Nie bardzo. Po ryju mnie będzie bić.
Portal przywołań otwarty.
Tego też nie lubię.
A i to jeszcze nie jest fajne.
Jak gościu ma lepsze karty, ja bym się poddał.
Sorry, stop.
Stop. Okej. O, rzucamy, nie? Czy nie?
No, poczekaj chwilę.
<laughs>
Ja raczej bym się wstrzymał od tego. I patrz.
Wstrzymać się. No.
I ja chyba bym zrobił tak, no bo on ma 4 damage, klepie, nie?
No to dawaj go, klepaj.
Po pierwsze bym strzelił tak.
I w nią.
A w następnej turze wystawił to i też chyba strzelił. Bo
Dobrze, to tak zrobimy. I potem wystawić tego i znowu w niego strzelić.
zagranie Worgena nie będzie miało sensu, ponieważ on najpierw zaatakuje i dziabnie i to nie będzie zbyt chyba korzystne dla nas.
Aha.
A tak to przynajmniej on i wiesz, trochę obroni tego.
Aha. O nie!
O nie, kurczak za 0! To niesamowite!
Ale czasem się go da ulepszyć i on jest wtedy OP, bo on ma plus 5 do ataku.
Da się go ulepszyć, właśnie też tak widziałem.
I to jest takie risky, jak go zostawimy, nie?
Zostaw go.
To co, rzucamy to?
Tak i strzel w tego 2-1.
Tego.
Tak, good job.
Yeah, przycięło mi się, świetnie. Muszę sobie RAM do kompa dołożyć i kartę graficzną zmienić i mi się tak nie chce.
W następnej turze raczej wystawiałem Worgena.
Worgen.
Worgen.
Guten Worgen.
Chyba, że coś wyjdzie za 2, to fajnie sobie jeszcze strzelimy, ale to...
<laughs>
Kurczak nie powinien być obecnie straszny. Choć jest taka karta, która dodaje plus 4 zdrowia.
I wtedy będzie strasznie straszne. Ale to go owczymy go.
Mhm. Oszczyszemy.
Owczyrzemy. Z kurczaka zrobi się owca.
Łowca.
A to jest baran. <laughs> Te joke'i.
Dojazd.
Tak.
Diss na druida.
Tak, tak możemy nazwać tą arenę Diss na druida.
<laughs> Nie, dawaj, tam, no.
I po ryju. A, nieważne.
Cii, tego nie było.
Nikt nie widział, nikt nie słyszał. Lecimy. Twoja kość. Gości się nazywa Twoja kość.
Ty kość.
Aha. Dobra, nie ma ry.
Powinno być your bone.
No, chyba gościowi brakło literkę. Nieważne.
Tak, nie stać go na literę.
To.
O!
Bieda edition. Teraz się rozbijemy o tego, tego wyciszymy i oramy.
Sekundkę sobie.
Ale ja chcę.
<laughs> Zastanawiam się nad...
Ja chcę. Tego i tego obu stradować?
Nie, chwila, chwila. Najpierw może zróbmy tak. Bo chyba olej, wrzucimy go, nie?
No możesz go wrzucać.
On będzie i chyba tak i w twarz, co?
Dobra. Tak, świetny plan. No dawaj.
Tak. Bo mu się to będzie bardziej opłacać. A kiedy już to zrobi, to my wtedy klepniemy nim.
No.
Dum, dum, dum.
Wrzucaj powoli, bo się ścina. <laughs> Tak delikatnie, tak wow, slow motion.
Możesz zmienić, wiesz, że możesz zmienić szybkość. Tutaj jest opcja.
Nie, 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 bo jeszcze się Tak, dzięki.
Tak. A.
Nie, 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 nie ruszaj lepiej, nie ruszaj.
Ups.
<laughs> No właśnie, ja odruchowo poddaj się bym klikał, bo jest tak, wyjdź, coś tam, poddaj się.
Gdzie mam uderzyć?
O nie, szarża.
O nie.
W tego musi uderzyć, nie?
W jakim celu to zrobił ten chyży hop?
Co ty zrobisz, człowiecze?
Ej, już nie starczy mu na to. Chyba tego nie przemyślę, ale...
Smuteczki. Uderzył nas.
Bum. O, mam pomysł.
Bum, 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 bum. Co?
Wiesz co, nie, po jego ręce i po tym, co teraz zrobił, że użył szarży na niezbyt mocnego stwora, nie?
No.
Podejrzewam, że nie ma dobrej ręki. I czy lecimy tak po prostu, silencujemy, klepiemy i piu?
Tak. Tylko najpierw miałeś silensować. O Boże, damn place! Teraz już naprawdę ten silence będzie warty tyle.
Jezus Maria.
Tak, Marcel, brawo. Chciałeś pokazać i ja tak tylko, Boże. No prawie jak Dominik, który uleczył przeciwnika. Tak, druida.
O, owcza, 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 o. Chwila, chwila, chwila.
Oh, oh man.
Womenda Plays.
Ja proponuję to za 7, co bije wszystkich. Nie.
Mogę przedstawić swoją myśl, już nie będę dotykać klawiatury.
Tak, przedstawiaj myśl.
Podejrzewam, że zamrozić ich, nie? I powoli...
Tego i zamrozić?
No tak, dobrze. Mhm. Go. Zamrozić. Tak. I teraz się zastanówmy nad moim place'em. Uwaga.
Tego, w tego.
Nie, chyba jeszcze się wstrzymają, bo on nie będzie. Ja bym chciał zamordować tego tutaj małego i...
Aha. Tego.
Nie, na prawo.
Tego.
Tak, najpierw klepnij.
Tym.
Mhm, najpierw klepnij, a potem strzel. Ej! Coś mi nie wyszło obliczenia. No, klepnij w niego.
Tego.
Nie. Tak. Dobra, będzie mocniejszy. I strzel w mojego pająka. No, obojętnie. Mhm.
Tego czy w tego <laughs> mogłeś sobie wybrać. I on będzie następną turę zamrożony, tak?
Następny plan jest taki, już nie mogę teraz nic zepsuć.
Tak.
Wystawić go i potem zadać 4 i będziemy klepać.
Aha. Aha, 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 aha.
Następny plan jest taki, żeby wytrzymać.
Szarża. I nie wiem, czy on jak go uderzy, to mi go jeszcze bardziej zbafuje w sumie. Gość jest chyba zdesperowany, co o tym sądzisz?
Sądzę tak.
Sądzę, że tak.
Sądzę tak.
Mhm. Co teraz?
Dobra.
Tego w tego.
Mhm.
Tego w tego.
Mhm. I chyba...
I po twarzy.
No tak.
Czyli ten w to.
Mhm. Strzelę w tego wilka.
W to.
Mhm. Wróżką małą.
W tego.
Nie, nie, na dół, owce.
W tego. Czy pająka?
Albo chwila. Nie, lepiej chyba klepać w twarz, bo tylko jeszcze istnieje ryzyko, czy nie dojdziemy karta. Klepiesz tak, mhm. I chyba fireball, nie. Może lepiej nie, nie, nie.
Może zamrozić? Aha, nie da się go zamrozić.
Nie da się.
Oszusty! Dobra, koniec. Lecimy z następną turą. Gościu chyba musi się rozbić, tak mi się wydaje.
Mhm.
Bo jak nie, to ja sobie go jeszcze bardziej zbuffuję. O, provocation. <clears throat> Szkoda, że nie mam już opcji.
Co? Co?
Aha.
Co?
Mhm. No nieźle.
Co?
Dobra prowokacja, 2 na 10. Hehehe. Gościu chyba też chce nas szybko rozwalić. Tak, prawdopodobnie poleci kula ognia. Mhm. Bo w sumie wyciszać go nie opłaca się.
Nie, nie, nie.
On powinien nam go rozwalić, tak mi się wydaje przynajmniej.
Jest za blisko przycisku wyłączenia tego komputera.
No właśnie, odsuń się lepiej.
Też się jakoś tak boję.
<laughs> Ja też się boję o mój komputer. Chyba że znowu mamy takiego laga jak wcześniej. A nie.
Nie. <laughs> Już powiedziałeś.
Już ten strach, nie?
Już powiedziałeś i dopiero.
Tak. Co by tu zrobić?
I potem było znowu Rito, please.
Poddaj się. No, musi tradować.
Ej, no doszedł, bye.
I tym sobie jeden armora zwiększy. I po twarzy nas powinien uderzyć.
Mhm. 16 to nie jest zbyt dużo, ale już jesteśmy bardziej. I wystawić tego zamułazaca.
Tego. To.
Zamułazaca. Ta, no, na lewo.
Tego. Tego.
Najpierw go, tak.
Zamrażacz.
I szczel, tak?
Tego. I koniec.
Mhm.
I teraz będziemy go zamrażać.
Ostatecznie istniała opcja taka, ale to było bardzo marnotrawstwo, moim zdaniem.
Nie, to by było jasne. I nic byśmy nie wystawili w tamtej turze.
Mhm.
Chociaż nie mamy teraz za bardzo damage'a mu na twarz jak cisnąć. <clears throat>
Może mu wcisnąć 7 damage. I właściwie tego 8?
Aha, no właśnie, tak.
Tak.
Zapomniałem o tym. Oh man, będzie sobie dobierać karty.
Ile ma? No to szybko tej gry nie skończymy.
15. No nie. Też.
O! Chwila, niech wystawi jeszcze jakąś słabą kartę.
I teraz to.
Fireball, mhm.
Ale w tego najpierw.
Tak jest. Mhm. O, counter spell, ale to nie, nie teraz. Tak, dobrze. I fireball.
I po twarzy, tak?
Tak. I wstrzymaj się jeszcze z tym.
Nie będziemy...
Mhm. Bo to może sobie poczekać.
No jasne, nie ma co. Potem go możemy dobić na jakiś combo, bo w sumie mamy tą kartę, to za 10 bije, nie?
Mhm. Idealnie ma 5 będzie miał, no, 6 damage'a na tego małego stworka. Chyba że będzie chciał klepać twarz, ale...
Obrażenia zaklęć.
Are you ready for this? Ja akurat bym chyba... To jest dosyć trochę mocna karta. Ja nie wiem, czy bym go tak trochę nie ten, tego.
Ta, tak? Nie rozwalił? Czy wyciszył?
Mhm. No, wziął tak, bo wyciszenie nie...
Aha, dobra, no to możesz go w sumie tradeować. Wybierz kartę może.
Jak woli.
No. Rzucaj.
Tak? Ja bym chciał counter spella, bo mam 15 zdrowia i tak.
Okej.
Co?
Okej. Aha, bo ja rozumiem. Rozumiem tą pasywkę, dobra. Bo kiedyś miałem ziomka, który wyrzucił mi dwa razy taką kartę, znaczy dwa naraz.
Ło. Mhm.
I jeden sekret miał. I dwie tury i on miał po dwa razy 7-7. Mówię, no nie. Coś mnie zaraz szczeli.
No.
Nie pamiętam, ile miałem maksymalnie, ale było fajne. Pewnie ludzie się zaczną śmiać, że niby mam 12 rangę.
Okej, rzucamy to, co?
Tak.
I co nam dobierze? Bum, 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 bum.
Dobra, leć twarz. Ta gra raczej jest wygrana.
Facebook. Okej. 7-7, no. Chłopie, możesz się już poddać.
Chwila, niech ja pomyślę. Jest taka karta 4, 8, 12. O, nie, nie zadziała ta karta. Bo mam counter spella.
No właśnie.
Przypomniała mi się taka karta, bo możesz przyzwać te trzy drzewce.
Biedaczysko, co ja teraz zrobię? Chyba muszę się poddać.
Tak.
Tak, dokładnie.
Nie, on wygrał Evil, play, please.
Ło! <laughs> Lecimy! Facebook! Yeah! Dobra, 11. Pierwsza gra wygrana.
Ojoj, o.
O, słabe karty chyba na start, nie?
Tak? GG, surrender, please.
Wszystkie do wymiany. Pliska lepsze. Lepsze poproszę.
Dobra, może.
No nie!
Nie!
Czemu mi to teraz dajesz? Wcześniej tak ładnie pasowało, teraz kompletnie nie pasuje. Przyzwij czeladnika purpurowy 1-1. To jest chyba jakaś taka rzadka, nie?
To było dobre, ale bo. Ja pamiętam, że miałem bardzo złe karty do tego. Miałem Murloka albo i jeszcze coś słabego.
Do tego?
Mhm.
To nasze miasto, frajerze.
Ojeju.
No więcej przyzwij, więcej. Prowokacja czy strzelamy?
Najpierw strzelmy w tego małego.
Tego.
Mhm. To będzie złe, bo weźmiemy dwa damage na twarz, ale.
No właśnie. No ale wtedy byśmy mieli stratę tego plus.
No. Niby nie ma Mhm. Niby nie ma coina, ale.
To.
To nie jest przecież.
No jest niefajna ta karta.
Mhm.
Za 2 dostaje 4-3 tak jakby.
Nie no, moim zdaniem jest bardzo fajna, fajna, tylko nie dla nas.
No, u przeciwnika jest kiepsko. No jak przeciwnik ją ma, to kiepsko, jak my ją mamy, to dobrze. Gościu gra na czas, bo widzi, że przegra.
Dokładnie.
Tak.
Już możemy poznać to po jego twarzy.
Potwierdzone info. No jeszcze jakiś raptorec.
Jezu.
To znowu się stało. <laughs> Nieważne.
O, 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 fajne.
To nie?
Tak.
Tak, byle do 7.
Słabo. Byle to się jest, jak to brzmi.
Tak. Taka prawda. Powinien się tym rozbić i tym po ryju. I jeszcze tym.
Fajnie, jakby wywalił, jakby w szóstej turze wywalił wszystkie swoje karty, bo już chce tak mieć coś na polu.
On ma midgame'a silnego, nie? Taki koło szóstej tury.
No, chyba nie, bo po tych jego pierwszych kartach nie jestem przekonany.
Ale ogólnie jako ten postać robi się go pod chyba
Rogue? No jest taki Miracle Rogue, jak dobrze wymawiam, to jest taki dosyć porządny.
Miracle.
No.
Zapomniałem się tym bawić. Niektórzy się tak bawią, ale nie widzę w tym sensu.
Wiesz, co jest najlepsze? Walnij o tej kresze i go przytrzymaj.
W to?
Próbowałeś? Przytrzymaj.
Nie działa.
Za szybko, mogę? No, dawaj. Przytrzymaj.
No trzymam.
Działa to czy nie?
Evil, please.
No co, trzymam. O, naprawiłem. Wow!
Te efekty.
<laughs> To takie emocjonujące, bardziej niż ta rozgrywka. Rusz dupę. O, fajnie jakby był up.
O, ho, ho. Ej, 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 chyba go już nie ma. Nie widzę, nie patrzę na karty, więc...
Chyba go mama zawołała na obiad o 21.
On nie ma mamy.
Taki jest słaby.
Taki dis.
<laughs> Jest taki słaby, że nawet mamy nie ma. No. Tradujemy czy po twarzy?
Seba, ryzykujemy, bo jak go nie ma, to możemy klepać szybko w twarz, ale...
No właśnie, ale jak wróci, to ma karty.
Lepiej...
Rzucałbym to, nie?
Tak, i wal w twarz szybko.
<laughs> To bardzo honorowe zachowanie <laughs> oczywiście z naszej strony, więc wypadałoby po prostu grzecznie go skończyć, zanim wróci.
Szybko zanim wróci! No dokładnie, to jest bardzo mądre zagranie.
Tak. My chcemy mu po prostu dać szansę w następnej grze, żeby sobie poradził dosyć dobrze.
Dokładnie. Bo w następnej grze, jeżeli przegra, będzie miał słabszych przeciwników. Idealnych na jego poziom.
Tak. Rzucę to tak tylko zapobiegawczo, jakby wrócił, to tak mu poddam się trochę.
Dokładnie.
Tak, oddamy trochę.
A w następnej turze rzucimy to.
Tak, i najlepiej jeszcze to. I to.
Dokładnie.
<laughs> Takie kombo tak preferuję.
Dokładnie, ale było, Sonic, wyobraź sobie jedną rzecz. Proszę, zostawmy go z 4 HP i czekajmy, aż wróci, a potem fireball.
Nie, to by było wredne. <laughs> Ja bym tak nie zrobił. <laughs> Dobra, proponuję go... Czekaj, ile mamy DMG? 4, 7, dużo.
Rzucaj misia i no nie, to na lewo.
I to. Nie? To?
Mhm. Mieliśmy małego skróta.
Aha, jej, cześć! Jestem twoim przyjacielem.
Zakończ turę, szybko!
O, chyba wrócił.
Peace.
Wrócił?
Nie.
No jak to nie? No patrz, już nie leci.
O nie.
Chyba wrócił. No dlatego mówiłem, żeby to zamrozić.
No, no, no na pewno.
A, nie wrócił?
Aha, widzisz.
Ha, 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 ha. Frajer. <coughs> No.
Masz taki retard.
Retard. Ale patrz, teraz już można zamrażać w sumie.
Jezu, to jest chamskie. <laughs> Wytnijmy tą grę i potem powiemy, że Blizzard w nagrodę po 1-0 dał.
Tak, 1-0, taki gratis za to, że jesteśmy, że nagrywamy. Blizzard nam daje. No. I teraz takie honorowe zachowanie z mojej strony. Ja już nie będę go więcej atakować tak ten, tylko zamrożę go.
Dokładnie. To wcale nie jest atak, to jest obrona.
O, tak. Ty, ja go chyba kończę.
No, no this.
Yeah! Jestem nie do zatrzymania, w sumie jesteśmy.
<laughs>
Taki silny. Ta, już byś mi kompa chciał wyłączyć. Don't touch this. Tun, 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 tun.
Stay away from this.
Can't touch this. Dobra, 2-0, lecimy dalej.
No, zaczynamy. Proponuję wyrzucić to.
Tak, zgadzam się z tobą i pozostawić.
Tylko?
Tak.
Bo on będzie fajny. Lubię go. No, no nie! No po prostu, ile jest kart? 28?
30.
27.
30.
Ale tak, 28 plus tą, którą odrzucamy, nie powinno chyba drugi raz to sama przyjść, ale przyszła.
Ale nie licząc tych 28. Sorry.
Zamroź stronnika oraz stronnika obok niego i zadaj im obrażenia i wszystkim jeden punkt obrażeń.
A może cię lubi? To jest fajne, jak są małe stwory. No szamanie, bo zawsze ma totem, to ooo, can touch this.
Wow, mi się podoba w ogóle ten wygląd tej bohaterki, która tak macha tymi rękami pseudo. No zobacz.
Trochę.
To jakby, uwaga, czaruje.
Chwila. Chwila, porównanie. Kurde.
Nie, nie dotykaj, bo zaraz skończy turę i ty to wyrzucisz. Porównanie z czym? Z Jane'ą?
No.
Aha, bo to jest Jaina? Nie, to jest elf.
Nie, to nie jest Jaina. Jaina jest bodajże już królową. Nie, właściwie to nie jest królową, tylko że ona jest magią.
Rzucić to i go rozwalić?
Tak, go. Mhm. Nie, nie rozwalaj. To jest słabe.
No to jest dobre, jak zaczyna leczyć, ale to chyba byśmy...
I uwaga, zamknij bramę, bo nadejdzie horda.
Jaka brama?
Tutaj na prawo. Ja jakoś to zawsze zamykam, nie wiem.
Tu? Tu?
Mhm. Zawsze jakoś to zamykam.
Jak się to zamyka?
Klikaj, no już.
Ja tylko umiem to. I...
Fajnie jest, bo można usłyszeć odgłos wilka zabijanego. Kojarzysz z Warcrafta, nie?
Serio?
Jak zwalnisz, to zostać nie.
No teraz mamy odłożone słuchawki, więc nie słychać. O nie!
Nie!
Tak!
Nie!
Tego! Nie.
Jest!
Boże.
O kurde.
Oj, łociniu. No nie, on coś z ręki.
Nie, co to? Bozie! Wola Boga!
Czy ty to widzisz?
Wola Bo... Oj, chwila, stary, wait a second.
Dostaniemy to i to? Czy nie?
Tylko może lepiej nie... Chwila, niech ja się zastanowię, bo to jest troszeczkę słaba sytuacja.
Chyba że zamrozić. Uderzyć tego.
Chyba może zamrożenie zachowajmy potem, ale wiesz co?
Chyba że rzucić to.
Ja naprawdę, naprawdę mi się nie podoba ta sytuacja, mogę?
No.
Ja mam taki pomysł, żeby klepnąć tak, nie? I potem za 4.
No. No tak, tylko ten nas rozwali.
Ten nas zabija, ale to i tak chyba...
A jakbyśmy rzucili to, to byśmy go zamrozili na jedną turę.
Zamrozili, no niby, ale takiego chcemy.
No nie. <laughs> Dobra, no to uderz w to i...
Ja nie wiem, ja po prostu to jest słaba sytuacja.
No dobra. To w twarz.
Pewnie Bartek będzie ryczał, ale mogłeś zrobić tak!
I w twarz. Ale nie zrobiliśmy. On musi się rozbić, w sumie nie ma opcji, żeby go zostawić, bo to się po prostu nie opłaca. Tak najzwyczajniej w świecie.
Tylko musielibyśmy dostać miniona, bo tak trochę nie bardzo.
No, bo mamy dużo speli, ale... Oh man, on będzie mieć jakiegoś miniona. Albo i nie, czekaj, co to jest? Zadaj 2. No, no naprawdę. Już chyba nie mieli co.
To teraz widzisz, że dobrze to zachowaliśmy, tylko że ej, fuck, nie ma hajsu. Widzisz, patrzcie!
No, przyda mi się to niesamowicie.
No,
Czekaj, rzucimy to chyba, nie? Ale nie strzelimy wtedy, no.
Wiesz co, Seba? No chyba możesz to rzucić i strzelić w tego gościa.
Ale on się uleczy w następnej turze.
Ej, masz rację.
No właśnie, bo nie rozwaliliśmy tego, a mówiłem. Mówiłem. No to trzeba zamrozić i czekać po prostu ten.
Czemu ty masz zawsze rację? To chyba tak i nie wiem, i w twarz.
Ale co kontruje zaklęcie, jak on nic nie będzie rzucać?
No dobra.
Ale przecież i tak nawet nie mam zrobić, co zrobić z maną. Kurde, czemu ty masz rację?
No bo ja wiedziałem, że tak to będzie wyglądać, dlatego to się zawsze rozwala. I tu 20 ranga ci to mówi, okej? No i teraz mamy 7 DMG tak z dupy. <laughs> No.
Ej, stary, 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 widzisz te fireballe? Mamy dwa. Jeżeli wytrzymamy dostatecznie długo...
No tak. Ale to jest za bardzo długo. Tak moim zdaniem przynajmniej. O, nie wiem, czy jest coś tutaj opcja do ugrania tego. No jeszcze będzie mieć mnie tutaj okładać po mordzie. No jest problem, chyba że będziemy to rzucać tak długo. To teraz rzucimy, w następnej rzucimy i będziemy tak rzucać, no.
Ej, Seba? A może co ty na to, żeby zamrozić go i strzelić w to, a w następnej turze, wiesz, strzelić jeszcze w to. Co ty na to?
Jeszcze raz.
To, zamrozić tego i zabić totem, a potem strzelić tak, co?
No. No dobra, możesz tak zrobić w sumie. Tak.
Tylko byśmy musieli mieć coś poniżej... Nie chcę mi się...
5.
Tak.
A jak nie, to znowu będziemy mrożonko robić.
O, już nie, już nie.
No wiem, że szkoda, no ale trzeba było rozwalić wcześniej ten totem. A mówiłem?
O, fajnie. To będziemy mogli tak strzelić. To jest damage. To mi się nie podoba.
Tak. Wydaje mi się, że trzeba jednak rzucić owcę na niego.
Sekunda, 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 bo wtedy nam nie starczy na to, nie?
Tak.
Dobra. 7, 7, 9. 9, mam 14.
Ale może mieć też silensa na to i będzie mieć 13. Albo jakiś czar. Ja proponuję rzucić owcę.
Mhm, i w następnym, i na razie się wyrzuci wszystko, tak?
Tak, rzuć owcę w tego. Tak. Zastrzel go może.
To troszkę, możesz mi tutaj...
Okej.
Dzięki.
To...
Chyba tak, nie?
Albo zamrożenie. Obojętne.
Ale to i tylko przed jednym damage'em myśmy się uchronili, to nie, nie, nie. Nie bardzo.
Mhm. No ale w sumie... Aha, to go nie mrozi? Albo tylko stronników. No okej. A co on teraz może zrobić za bardzo? Nie wiem. Ulepszyć pewnie swoje postacie i może nas też skończyć w jedną turę, jak myślisz? Może, czy nie? O, zniszczy nam stronnika. A. No, to mamy jakiegoś stronnika przynajmniej, tyle dobrze. Ile on nam jest w stanie teraz wklepać DMG, mi powiedz? Dużo, niedużo? Już tym, nie?
Mhm, chyba tak, bo... Ile on, no tak. 4, 6 damage'a, no to...
I w twarz.
I... Chyba tak, chyba w twarz, bo on się zacznie bronić.
Czy coś rozwalamy?
Wiesz?
No, powinien się zacząć bronić, bo widzi, że my już typowo staramy się go zabić. A on nas uderzy za 3, 5, 6.
I... Mhm. Nie, chyba te 5 odlicz, bo raczej się będzie bał.
No nie wiem, 6... Musiałby nam 7 DMG z łapy zadać. Plus to, że ma 7-5 w sumie DMG, bo ma dwa razy zaklęcia.
Ja na razie odwrócę wzrok, bo się trochę boję.
No, też się trochę cykam. <laughs>
Ja nie idę, bo się trochę cykam.
Tak, dokładnie. YouTube rządzą. <laughs> Rzuca totem. Nie może znowu przyzwać zaklęć i nie ma za dużo DMG. Chyba że ma coś, co załóżmy daje dwa ataku wszystkim.
Piła prosił o taunta i coś mu nie wyszło. Co?
Oh man, tak właśnie się spodziewałem.
6, 7.
6.
O!
Aaaa!
Nie! O!
Oh man, poddaj się, chłopie. Dziękuję.
Dziękuję, dobranoc.
Dzięki.
Ej, patrz, jeden damage mu mi brakło.
Serio?
Mhm.
Oh man, soreczka, chłopie.
Wybacz, stary nigga.
Goodbye!
Goodbye, my nigga.
Dobra, i to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Widzimy się w kolejnej. Był ze mną mój brat Marcel. I czekajcie na następną część.
Ale patrz, na razie jest 3-0. No, widzisz, mój deck.